Siema widzowie, ja lecę do Egiptu i chyba przez tydzień nie będzie filmów przez kan- na kanale. Oczywiście to wrzucam czasami kan- na kanał um, filmy, w, um, no, um, w ogóle w wakacje. I mam plan polecieć i jak będę po prostu na samolocie, no to po prostu będę robiła um, taki filmik, jak ja lecę i jak wystartowywuję. Sorry, jak będzie dźwięk samolotu, bo albo po prostu samolotu, albo pilota, albo jakichś innych ludzi, bo będę pewnie z innymi. Niedługo będę się ubierała. Tam, wiecie, do sobie jest tak gorąco, że no, mam tutaj taką bluzeczkę. Czekajcie, bo nie... O, o! Dobra, tak będzie lepiej. Tutaj mam taką koszuleczkę na wyjazd. Um, takie spodeneczki. Jak coś, to jest dres. Spodnie do dresu. Mam komplet. I jeszcze koszulkę. No taki. O, taką bluzeczkę. Sorry, że jest do góry nogami. O. Taka. Oczywiście przez tydzień nie będzie filmów. Ale na będą jakieś posty z zdjęciami, jak tam jest. Że pozdrawiam z Egiptu. Oczywiście nie wiem, jak to będzie. Nawet ten telefon. I no. I dam znać, że będzie film. Um, że jestem, i tak dalej, i tak dalej. No. Będę sobie robiła różne rzeczy na pewno w Egipcie. I czekam, aż jedziemy na lotnisko. Spakujemy walizki i tak dalej, i tak dalej. <sighs> Nagadałam się. No, weź, weźmiemy do, <laughs> do auta um, na pewno walizki, do bagażnika oczywiście. Um, walizki, um, bagaż podręczny, wiadomo. Bagaż podręczny musi być. I wszystko. Oczywiście jakieś koce na pewno musimy wziąć do samolotu, bo będziemy pewnie spać, bo my lecimy w nocy. Ja? Która jest? dwudziesta druga dwa. Dobra. dwudziesta druga dwa. Chwila. Mogę? Chwila. Sorry, bo ja sprawdzałam.
I tak, jest dwudziesta druga dwa. A dwudziestej drugiej trzydzieści mama mówiła, że mam się ubierać. I ja, ja się nie mogę doczekać. W ogóle piszcie w komentarzach, jeśli będą odblokowane. Bo sorry, jeśli w ogóle moje komen- właśnie komentarze nie, ben- nie będziecie mogli właśnie pisać komentarzy. Właśnie, mm, no ja nie umiem ich włączać czasami, bo czasami, czasami jestem tak zajęta filmem, że zapominam o włączeniu tych komentarzy. A czasami się albo włączają same, albo po prostu same wyłączają. Więc to jest akurat bez sensu. Nie wiem, nie wiem. Piszcie w komentarzach. A i piszcie w komentarzach, gdzie wy lecicie w tym roku. A i paznokcie sobie zrobiłam. Na wyjazd. Takie o, i tutaj mam taki... Trochę mi się rozdepały, ale... No, zmyły. Ale i tak, jeszcze komentarz trzy minuty, matko. Tylko mija. Ehm, to by tyle. Tyle w tym filmie. Ja właśnie będę... Ja będę chciała, to po prostu będę wam dawała znać. I chyba tyle z tego shortsa. Będziemy lecieć kilka godzin. Naprawdę kilka godzin. Bo to to się bardzo długo leci i tyle. Tyle na dziś z tego filmu. Jeszcze potem wrzucę drugi film na kanał. Um, I chyba ta, to tyle. Bo i tak już nie mam co nagrywać. A i tak um, no, muszę już się zbierać. A i pozdrawiam was wszystkich. Czekajcie. O, pozdrawiam was wszystkich. I tyle. Tyle, co chciałam wam powiedzieć. Um, dzisiaj mojej rodzince będę wysyłała zdjęcia. Um, wam też z wakacji będę wysyłała, jeśli mi się uda. Um, no. No, chyba tyle. A jak ktoś jest zainteresowany graniem ze mną, no to po prostu obóz R P, no to, to proszę pisać komentarze, jakie będą. No proszę po prostu pisać, kto jest chętny. I tyle. Tyle w tym filmie, bo jeszcze chciałam tak powiedzieć. Potem już się nagrywać. I tyle. Bye! Pa, pa, widzowie.